Cześć i czołem. Dzisiaj zagramy w różne podróbki Minecrafta oraz trochę w zwykłego. Zapraszam. Na start zagramy w prawdziwego Minecrafta, duelki, tak na rozgrzeweczkę. Zapraszam. Dobra, mamy pierwszy tryb start edycji. Zagramy może z 5 rundek i przejdziemy do następnego Minecrafta. Kurde, dobra. No to przegrałem. Ale lecę do następnego. Dobra, teraz krystale. Jestem słaby. Nie, mnie chłop na krystalach zabija z miecza. Nie, jestem taki słaby w tę grę. Dobra, gramy na duelsie, na Eksie. Kurde. Dobra, to by było na tyle z prawdziwego Minecrafta. Przegrałem wszystko. Lecimy do pierwszych podróbek. Dobra, już wpisałem w przeglądarce podróbki Minecraft. No i będziemy szukać czegoś. Jaka jest najlepsza podróbka Minecraft? Dobra, nie będę czytał. Boże na poki. Oto, o kurde, Minefine. Zobaczymy. Pójdźmy parkour. Może zrobimy po prostu tak, że przejdę cały parkour jeden. Dobra, doszłem już trochę dalej. I dobra, przeszliśmy, jeszcze zostało 30 sekund. Nie, nie chcę reklamy, bo nie będzie dłużej film. Może być. No i lecimy dalej. Ej, trampolin nie ma w Minecrafcie, więc to, nie, no to jest podróbka jak ciul, to w sumie nawet pod... No okej, na samym końcu. No i... Dobra, lecimy dalej. Może teraz pójdźmy na graj teraz. Graj w darmowe gry Minecraft.
Blok TNT. O, Minecraft. O, to może być. Sprawdzimy. Mi to się wczytuje i jak mnie wczyta już do gry, to... Dobra. Może to jakiejś innej poszukam, bo to jest bardzo dużo. Na przykład weźmy parkour block. Mam szóstkę, czwórkę i dwójkę. No to weźmiemy szóstkę, może najnowszą. I spotkamy się, jak mnie wczyta z gry. Okej, wczytało nas. Po samym starcie trochę wygląda jak prawdziwy Minecraft. A, i tu masz tylko świat kreatywny. Czy aż takie dobre? To nie wiem w sumie. Nie. Czy ty w ogóle masz taki mały świat? Czym to jest border? Nie, jak tu nawet nie można grać w tego, w survivala. Albo nawet, nie, jak tu się nawet nie da. Jedyne co to mogę, nie wiem, porobić, to nawet God Bridge'a. Nie, sobie nie zrobię nawet God Bridge'a. Tu shifta nie ma. Nie, dobra. A tu jest... Zobaczymy, czy jest coś... O, jest bedrock, ale ciul nisko też. Nie, ja nawet w tą podróbkę nie będę grał. Według mnie jest słaba i tyle. Dobra. Może to jakiejś innej poszukam, bo to jest bardzo dużo. Na przykład weźmy parkour block. Mam szóstkę, czwórkę i dwójkę. No to weźmiemy szóstkę, może najnowszą. I spotkamy się, jak mnie wczyta z gry. Znowu wróciliśmy do Google'a i znalazłem grę, tak jak Grimini, darmowe gry Minecraft, grimini.pl. Dobra, wejdźmy. Może zobaczmy Minecraft Sandbox. Zagraj teraz. Mogę zagrać? Czy będę musiał pobrać? Zobaczymy. Nie, dobra, to po reklamie wrócę. Niestety, ale reklama nam mi przerwała nagrywanie ostatniego momentu. Chciałbym powiedzieć, żebyście subskrybowali kanał po więcej takich filmików. Dzięki za oglądanie.